Was bardzo serdecznie, z tej strony Blind, a to jest znowu minigame, czyli TNTrun. Znowu nowy minigame na moim kanale. Jej, 10 sekund. Tak. Zawsze nie wysmarkam nosu. I dobra, zaczynamy grę. TNTrun polega na tym, aby jak najdłużej utrzymać się na danej platformie. Chyba to już wie, każdy już... O, spadłem, każdy już wie, co to znaczy, co to jest TNTrun. Tylko że mi strasznie laguje, nie wiem dlaczego, coś się stało. Teraz spadnę. Hop, hop. Dobra, zaraz zobaczymy. Hop. A. O! O! Na bank, już na trzecią platformę spadłem. Ale to było słabe. O, jak mi ladży! No, z 10 FPS-ów. Tak to jest. Ale postaram się jak najdłużej się utrzymać z takimi właśnie FPS-ami, jakimi tu mam. Zostało 11 graczy, zostało 11 graczy, zostało 11. No jaki... No nie, nie będę wyzywał. No jakie typy? O, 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 nie laguje. A może, że jak mniej ludzi, to ten. Jo, kościna. A, bo ziomeczek spadł. To nie dlatego. Mamy 11 graczy, ziomeczki się bardzo dobrze utrzymują. Dlaczego? O, 10 graczy, dziękuję. Przegrałem. Ale to było słabe. Taki mały parkour. Zdążę, zdążę. Dobra, zdążyliśmy. Uuu, na tej mapie chyba już grałem. 6 graczy, 100 ja. O Jezu, ten kot mnie męczy. Nether your block. Tak, na pewno to jesteśmy Nether your block. Biegniemy, chłopaki, biegniemy. Witaj, Tomek.
Dobra, zaczynamy grę. Teraz spróbuję wygrać, ale to jest bardzo mało prawdopodobne, ale mi lagi, bo chyba z 3 FPS-y. A, o, dobra, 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 hopa, hopa. Ale koksu, ale koksu, ale koksu. Ej, co wy robicie? Czego wy... Tak właśnie jest. Ile TNT pod nami. Chodź ty, teczku. Spadłem. Jaki fail, jestem chyba sam na platformie. Hopa, hopa. Naprawdę, aż taki słaby jestem tutaj. Tego i w komputerze ladżysz albo Minecrafcie. Uuu, uuu. Ileś graczy? 21. Ja będę jako 20. Alboż i nie. <clears throat> Albo i tak. Ha! O, to jest ostatnia platforma. O. Typeczku, spadasz, spadasz, spadacie. Wow, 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 wow. Ile ludzi leci. Hopa, hop, pyk. Będę sobie biegał w kółko. No patrz, musiał przyjść. Typek. Dobra, uciekam. O, jak dziewczyna. 7 graczy chyba to są. Nie! Nie! Spadłem! 3 graczy zostało. Dobra, zagramy jeszcze jedną arenę, bo to są szybkie areny. Zawsze nie wiem, co ja to ja. Jest jakaś wolna arena? Dobra, nie ma wolnej areny, nie chce mi się czekać. O, jest. Ale się trafiło. Znowu 24 graczy, ja cię. Jumper Play. 15 sekund do rozpoczęcia gry. I ta sama. Jak oni się znaleźli pod nami? Albo to jest jakiś bug. Tak, to jest bug. O, 3, 2, 1. No. Dobra, idziemy po koksem. O, dużo FPS mam. Ja już nie mam dużo FPS. A! Fuck! Fuck, fuck! Naprawdę już gracze z tym? Albo AFK byli, albo po prostu są tępi. O, ja sobie będę biegał. Ja sobie! Sobie będę biegał. Teraz mi zabraknie klocków, sam siebie zrzucę, ale dobra. No typuś!
No i powiedział niemiłe słowo, ale... Nie spadnę jako 20. A ci nie masz. No chodź, chodź. A mówiłem, że nie spadnę jako 20. Tylko spadnę jako chyba 18, ale dobra. Typek, spadliśmy razem. Chodź, chodź, bitches. No chodź, zatańczymy lama do... O, zrzuciłem go. Spadłem. Ale spadłem jako 16 gracz. Jak teraz nie będzie jakiejś gry... A to nie. O, wolę. Dobra, zdążyliśmy. Dobra, to będzie już... Tak, dobra, dobra. To będzie już ostatnia arena. A, dobra, muszę to zrobić. Będzie już ostatnia arena, na której dzisiaj zagram i kończę, bo to będzie takie szybkie. I tak nie wygram, jestem słaby w tym filmie. Co? No, myślałem, że to Dobra. Mniejsza z tym. To się robi cyk. Nie zdążę. Zdążyłem. Opa. Dobra, to zdążyłem. To już wygramy? Taka mała arena. Dobra. No tak, biegajcie przede mną, zaraz spadnę, ale ciekawe, czy zaraz... Naprawdę taka... Ajajaj. Naprawdę już typy spadły. Czy oni specjalnie spadają, czy oni są tacy durni? Nie wiem. Uuu. Nigdy nie wygrałem w TNT Run i nigdy nie wygram. O. Uf. Dlaczego mi ścina albo laguje? A 14 graczy. Przegram, przegram to. Przegram to, przegram to. Fuck, fuck, fuck. Nie myślałem, że polecę dwie areny na dole. Dobra, dobra, jeszcze. Double jumpów 0, ale... Jesteś... Aaaa! Dobra, to już będzie. Czekaj, skoczymy tam. Wow. Tak, brawo. Parkurzysta. Ja no nie jestem parkurzystą. Pokażę taki trik. Uuu.
O, o. Oj, oj, oj. Zostałem skikowany. Wyrzucony z serwera. Więc dobra, trzymajcie się. Cześć i na razie.